Cześć! Podczas czwartego odcinka opowiem Ci, jak ważny jest spokój i komunikacja w pracy z pacjentem. Praca z pacjentem głównie tym pourazowym i pooperacyjnym, czyli obolałym, wymaga od nas, fizjoterapeutów, specjalnego podejścia i odpowiednich kompetencji. Co to oznacza w praktyce? Musimy zbudować zaufanie i dać mu poczucie bezpieczeństwa. Bez tego skończenie nawet 100 najlepszych kursów technik manualnych nie pozwoli nam osiągnąć sukcesu. To my musimy zachować kamienną twarz, stoicki spokój, nawet w sytuacji, kiedy coś się dzieje złego. Absolutnie nie wolno nam dramatyzować, głośno komentować, nawet gdy gołym okiem widać, że jest zły stan kończyny. Aby to zrobić, musimy zachować spokój oraz mówić do pacjenta. Nawet jeżeli jesteś osobą zamkniętą w sobie i unikasz mocnego werbalnego kontaktu, pamiętaj, bez wypowiedzianej pewnej liczby słów nie uda Ci się nawiązać relacji z pacjentem i wzbudzić jego zaufania. Nie lubisz dużo mówić? Przygotuj sobie schemat, protokół pewnych informacji, gotowych zdań, które powinieneś wypowiedzieć do pacjenta. Zobaczysz, że to zadziała. Powodzenia!